Bardzo często mnie pytacie, skąd wiem, że mam taki poziom glukozy, a nie na przykład inny. Czy to jest jakaś aplikacja, jak to działa i czy być może jest to jakaś magia. No i trochę magia, bo tak naprawdę wszystko jest za pomocą takiego oto sensora. Jako osoba chora na cukrzycę posiadam sensor, który całodobowo bada poziom glukozy w mojej krwi. Wygląda on tak, a jego instalacja jest banalnie prosta. I dzięki zamontowanej w środku igiełce, w której jest czujnik, sensor całodobowo mierzy poziom mojej glukozy i wysyła dane do aplikacji. Jeśli na przykład poziom mojej glukozy jest zbyt niski, no to wtedy jakby dane są wysłane do tej aplikacji i ona zaczyna generalnie wrzeszczeć, pikać i tak dalej i informuje, informuje mnie to o tym, że halo, zjedz coś, bo twój poziom glikemii jest po prostu za niski. Jest to mega pomocne urządzenie, ale jego wadą jest to, że jest ono drogie. Jednak dla większości osób ten sprzęt po prostu jest nierefundowany. Taka zabawa na około dwa trzy tygodnie to koszt około dwieście złotych. Hał. Oczywiście w zależności od modelu. I zainstalowany sensor wygląda tak, czasem tutaj pocieknie nam jakaś krew. I koniecznie dajcie znać, czy testowaliście kiedyś taki sensor i jeśli tak, to jak się sprawdził u Was.